Cześć widzowie! Dzisiaj będzie coś super na odcinku. Eee, zanim jeszcze Wam to pokażę, to rzucimy sobie okiem. Eee, no jeszcze Wam chciałem bardzo podziękować. Eee, znaczy no <clears throat> nie tylko podziękować, bo dosyć szybko idzie nam ta liczba subskrypcji, ale e, ostatnio e, kilka subskrypcji zostało odjętych. E, Z czego jestem niezbyt zadowolony, bo miałem pięćset czterdzieści siedem subskrypcji, a jest pięćset czterdzieści sześć, czy tam pięćset czterdzieści cztery, nie pamiętam dokładniej. I co? <laughs> No, nową fryzurę mam. I jeszcze pokażę Wam gości honorowych, którzy będą dzisiaj ze mną na filmie. No, spokojnie. Mój kotek. Tak, Maja. No spokojnie, no delikatnie. Tak, to jest mój kiciusiowy, bardzo go kocham i nie na darmo wziąłem go na odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy oglądać wieczorynki. No razem z nią myślę też, że będzie e, słuchać tutaj i oglądać. No już cię puszczam, już cię puszczam. No. E, I jeszcze drugi gość. Przyjdziesz tu czy nie? No chodź tu, o, ale ciężka jesteś. Mój pies. Oj, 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 czekaj. Już wam pokażę. O, Laila, mój piesiu. Tak. A dobra, pokażę go tak. O. Elusiu, pokażesz się do kamery tu? Tak, chyba się pokazała. No chodź, chodź, podejdź bliżej tutaj do kamery. No, tak. Eee, <clears throat> czyli mój pies, e, w ogóle, w ogóle pokazałem mojego psa, nigdy go wcześniej nie pokazywałem. E, I mojego kota. Ustawię kamerę na tą ścianę, ale jeszcze na chwilę na podłogę, bo pokażę Wam. Nie, nie giat mojego psa, e, tylko to pudełko. Co tu jest? Tu jest e, rzutnik, e, rzutnik bajek i slajdów e, produkcji zakładów Ł Z K Predom Prexer. E, rzutnik typu B dziewięć wyprodukowany w osiemdziesiątym drugim roku. E, no i co tutaj jest? No odpakujmy go. I to jest wszystkim dobrze znana Ania. Tak, Ania. E, w kolorze niebieskim, tak się ona prezentuje. My w szkole mieliśmy taką czerwoną, z tego co pamiętam, na świetlicy, kiedy oglądaliśmy właśnie na niej. Myślę, że z cztery bajki. Pamiętam, że się spalił, <laughs> spaliła żarówka w niej. I potem rozpaczaliśmy, pan woźny musiał ją e, ten, a okazało się, że nie tylko spaliła się żarówka, ale e, no spaliła się coś tam jeszcze, nie pamiętam, ale o, cała ulega uszkodzeniu. Piesiu tutaj do nas podszedł trochę bliżej. O, rozciąga się. No, no, no i kurde, szkoda jej. Pamiętam, że była z siedemdziesiątego dziewiątego roku i była czerwona, taka różowo-czerwona. No ta jest niebieska. Mamy tutaj dobrze widoczny napis Ania. Tak. Z jej imię były Anie, Alfy, e, jeszcze była Kuchenka Ewa, Ada, e, była Sokowirówka Eda, e, Yy, Pralka Frania. No i takie imiona były właśnie do tych, yy, tych, no, yy, różne były. Tak samo była jeszcze kuchenka Kasia. Moja babcia miała podobno taką, już dosyć rzadka jest Kasia, z tego co mi wiadomo. No i co tutaj jeszcze mam? No mam tutaj bajki do niego. Mam tutaj całą reklamówę bajek. Yy, oczywiście, które moglibyśmy sobie zobaczyć. A, jeszcze zanim ten, zanim pokażę, to jeszcze tutaj mamy yy, tabliczka Ł Z K Predom Prexer. Yy, typ B dziewięć S jeden. Yy, co tam tak wąchasz? Zgodność z normą z osiemdziesiątego roku. I tutaj jest, nie wiem czy będzie widać, słabo wybite takie yy, osiem dwa. To jest bardzo, bardzo słabo widoczne, ale to jest widoczne osiem dwa wybite. osiem dwa zero trzy. Co by wychodziło na to, że to jest marzec osiemdziesiątego drugiego roku. Kicia tutaj jest pod łóżkiem. Patrzy się na Anię, Maja i Ania. Yy, Maja, Ania i Laila. Tak, także takie trio. No, to nie jest jeszcze oryginalny przewód, no odgiętka taka, widzicie jaka jest. Trochę już taka, no znaczy no taka jakaś wygrzana trochę, nie? To jest coś takiego, no do bajek ogólnie. Tak, to jest do bajek. Mhm. No i tutaj jest co? Tu jest do ostrości. Jak się, jak warczy, jak się wkurzyła. No nie, dzisiaj, dzisiaj cię nie wypuszczę, będziesz na odcinku. Tak, Lajlusiu moja. Yy, no to jeszcze na pudełku napis, o. Łódzkie zakłady Ł Z K Prexer. E, jeszcze widziałem takie Anie z napisem Predom Prexer. No, no nie, spokojnie. Kurde, no to dobra, wypuszczę ją. Dobra, pożegnajmy się z Lejlą, bo ją teraz wypuszczę, uwaga. Bądź wolna, proszę. No cóż, no, zostanie kotek. Kotek jest pod łóżkiem. Niech on będzie tylko na odcinku. <laughs> Jak widać, Laila nie chce tu długo siedzieć. Kotek jest tam. Kici, kici. Jest. No i tak. Ja ustawię teraz tutaj. I myślę, że Anię sobie damy yy, mm, tu, na tą dużą ścianę. Yy, teraz dokładnie mamy przy kolekcji którą bajkę. O, Lech, Czech i Rus. Może to. Ogólnie to pamiętam z lekcji historii. Co tutaj jest? Yy... Kubuś Puchatek jest nawet? Kurde, Kubuś Puchatek nawet jest. Kubuś Puchatek, Kubuś. Aha, uszkodzona taśma. Nie, nie uszkodzona na szczęście. Sprawdźmy ją. Kubuś Puchatek. Jezu, jaki ten Puchatek, Jezu, on wygląda jak uszatek, a nie jak Puchatek. Ale <laughs> wygląda masakrycznie. Patrzcie na to. Wygląda bardziej jak uszatek, a nie jak Puchatek. Nie wiem, czy to będzie widać.
Halo, widać czy nie? O, Jezus Maria. On wygląda, jakby e, spalił się w pożarze, a nie <laughs> jak puchatek, jak... E, dobra, e, sprawdźmy. A co tu jeszcze jest? O, kicia wyszła. Patrzcie, co ona robi. Zobaczcie. Wąchała Anię przed chwilą. Przed chwilą powąchała tą, e, tą kratkę, bo tam śmierdzi żarówką, która była przed chwilą testowana. Złota kaczka. E, Baśni o stalowym jeżu. Przygody Tomcia Palucha. Myślę, że to będzie spoko. I Jasi Małgosia. O, Jasi Małgosię bierzemy. Dobra, no to na, z pierwszej beczki Jasi Małgosia. Kotek, co ty tam robisz? Patrzcie, co ona wyczynia. Kotek. Miau. Kici, kici, kici. Miau. Zamiauczy coś, czy nie? No będzie za chwilę miauczyć, bo wcześniej jak tutaj odtwarzałem, odtwarzałem bajki, to ona zaczęła łapać światełko tutaj po ścianach, zaczęła skakać jak Spiderman i... No i kurde... O, moment, to sobie troszkę poluźnię. No nie, to tak się... Czekajcie. O, teraz git, no. Ja sobie podwyższę trochę kamerę. Pojeździcie teraz windą do góry, moi widzowie. O, lecicie do góry windą. Myślę, że aż do oporu na maksimum to wysunę. O. No i git. Dobra, super. W ogóle mam ten nowy statyw. Myślę, że go zaprezentuję też w którymś z filmów. <clears throat> No i co? Tu jest na pewno Jaś i Małgosia. Oj, ale się odkształciło od tego pudełka na kwadratowo jest. Yy. Tu jest zakończenie. Czekajcie, to trzeba to przewinąć, bo to jest od końca to dane dziwnie. E, no niektóre bajki są tak zrobione, że od końca są. <clears throat> Uwaga, uwaga, uwaga. Nie jest przypadkiem uszkodzona ta taśma? Nie. Jaś i Małgosia. Mhm, będzie widoczne. Tak, tu jest początek. Widzimy Jaś i Małgosia. Jan i Małgorzata. Yy, no dobra. No i co? Myślę, że możemy sobie zaczynać. Pierwsza bajka to będzie Jaś i Małgosia. Myślę, że kilka bajek tutaj na spokojnie obejrzymy, chociaż tak musimy pilnować, żeby ta Ania nam się nie przegrzała, bo będzie, bo będzie masakra po prostu. To będzie po prostu masakra. Jeszcze tylko opowiem, że ten projektor nie jest mój, nie, nie znalazłem go nigdzie na śmietniku czy coś, czy na giełdzie. On jest mojej mamy, tak. Moja mama jak była mała, to często lubiała bardzo na, na nim bajki oglądać. No, projektor jest starszy od niej mm, o kilka lat, tam o cztery, bo ten jest z osiemdziesiątego Drugiego, no jeszcze najmłodsza, najmłodsza Ania, jaką widziałem, to jest y, chyba dziewięćdziesiąty rok, taka czerwona. Y, y, ale o dziwo miała napis K W E. <laughs> Nie wiem, y, może ktoś sobie przykleił, bo K W E już w dziewięćdziesiątym nie było. Y, natomiast tutaj nie ma żadnego znaku jakości, ani nic. Jak sami widzicie, ja jeszcze wam pokażę, tak ona ma takie malowanie, takie, wiecie, kropkowane, takie szorstkie. Tam w środku widać, a poświecimy tam. Tam w środku jest co? Nie wiem, co tam jest. O, nie, nie wiem, czy będzie widać. Tam jest ta żarówka. Wszystkie połączenia. O, tu już uległo chyba uszkodzeniu. No jest logo zakładów F Z K i jest Ania. Jeszcze widzimy Anię z, taką, z takim metalowym tutaj yy, przodem, ale ten ma czarny. W ogóle nie wiem, przypadkiem nie jest, nie, to jest plastik już. To już jest plastik. Dobra. <clears throat> Nie wiem, czy nie będę potrzebował pomocy przypadkiem. Nie, no, raczej będę potrafił włożyć tą bajkę tutaj, uwaga. Hmm. Jak ją cholera włożyć? O, dobra. No może tak po prostu, nie? Ja, ja nie wiem, dobra. Włożymy ją tutaj, o, zobaczcie. Postaram się to pokazać, żeby to było widać. Czekajcie, będzie to widać? No, będzie, jak ja się tutaj trudzę. Będzie, będzie pokazane. Ostrożnie ją tutaj włożę. Teczko przekręcę. Musi tam jakoś wejść, czy, czy co? Nie wiem. O, teraz. Git, dobra, jest git. Jest git. I ona będzie tak, tak, ona będzie sobie tak wysuwać się powoli. Aha, no, będę wiedział. Będę wiedział, jeszcze tylko pokażę wtyczkę dla tych, którzy lubią wtyczki. Dosyć brudna e, S N Start. Tak. B, znak jakości, B, K L L L dwa. A nie, klasa ochronności dwa, tak. Yy, no i co tutaj jeszcze? No, logo zakładów S N Start. Dobra, skończmy pierdzielić o wtyczce. Jeszcze wam tylko ten karton pokażę, jak on się prezentuje. No, jest, jest w całkiem dobrym stanie. Troszeczkę tutaj odkształcony, ale generalnie ten karton nie jest jakiś taki, kurde, potargany, czy jakiś, kurde, wyblakły. On jest naprawdę w dobrym, w dobrym stanie. Jeżeli pamiętacie Zelmera dwadzieścia jeden A, no to jest odkurzacz, to <laughs> co innego. Ten karton był całkowicie odkształcony, rozpadnięty, ale mam jeden fajny karton yy, i przyda mi się do odkurzacza, który już do mnie trafił, yy, ponieważ mam nowy odkurzacz w kolekcji. Jeszcze go w ogóle nawet z paczki nie rozpakowałem, to jest Zelmer sto kropka osiem.
Chyba z osiemdziesiątego siódmego roku. Chociaż na tablicy tam jest nieczytelne to. Ale taki brązowy Zelmer sto kropka osiem, no ma komplet akcesoriów. Brakuje tam jednej ssawki chyba szczelinówki, ale tak to wszystko jest. Rura, chyba te rurki tylko są nieoryginalne. No, za niedługo go pokażę. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie ten Zelmer sto kropka osiem na kanale. Tutaj najwyżej zrobię jakiegoś shorta o nim albo posta po prostu. Oczywiście sprawdzę, jak działa i dam też o tym shorta. I myślę, że też będę się starał o Zelmera pięćdziesiąt jeden albo o Zelmera zero trzy. Albo zero jeden, bo zero jeden bardzo bym chciał mieć. Dobra, no to co? Yy, myślę, że Ania w dłoń. Co, ja tutaj zgaszę światło. Było ciemno. Tutaj ustawię kamerę. O, czekajcie, bo tu mam bardzo teraz ciemno. A jednak jeszcze zaświecę. O. Jednak jeszcze zaświecę. Kotek. Mojemu kotu się czasem potrafią oczy świecić w ciemności. Naprawdę. Hmm. Tutaj te bajki jakoś tak postawiam. No może sobie weźmiemy następną zaraz. A ja dam tu na parapet. O. No i co, widzowie, choinki już nie mam. Wy już jeszcze macie, czy już nie? Dajcie znać, chyba nie. Hmm, pudełeczko damy sobie tutaj na biurko. Przepraszam za ten bałagan. No i co? A nie, chyba tak do ręki tylko wezmę. No i dobra, mam nadzieję, że to będzie ładnie widać. Nie wiem, że jakoś wyżej dam. O! I teraz powinno być dobrze. Dobra, jest git. I teraz Anię włączamy. Ja ją pokażę Wam tak. Widać ją? Oś. Tutaj muszę. O, świeci. Na zielono. Chyba odwrotnie włożyłem taśmę, czekajcie. Jeszcze ją wyłączę. No, taśmę odwrotnie chyba włączyłem, włożyłem. No tak, ona powinna być tak, w ten sposób chyba. Ja nie wiem, to jest mój pierwszy. Dobra, na razie dam tak. Może to musi od końca iść. Czekajcie, czekajcie. Będę miał naprawdę problem z tym trochę. Mój pierwszy. I co? Dobra, myślicie, że tyle? Włączam. Tak, teraz jest dobrze. Aha, teraz będzie dobrze. Okej. No to ja gaszę światło. Uuu, ciemno. Dobra. I biorę Anię do ręki. Teraz już widać. Małgosia. Widzicie? Wszystko jest widoczne. Ja myślę, że bliżej ustawię kamerę tu. Gdzieś tu, o.
Dobra. I... Okej. Teraz dam tak i zobaczę, czy będzie widać. Mhm, dobra. No i ja to nagram, na kolanie postawię ją. Okej. Ja wam będę czytał też te napisy. Także zrobimy sobie taką wieczorynkę u Mikola. Okej. To się będzie to trzęsło. trzy, dwa, jeden. O, mój kot łapie światło, zobaczcie. Czy będzie widać. Ale ten głuptok łapie światło. O, to światło. Ona za tym skacze. Ona jest głupia i śmieszna czasem. Dobra, uwaga. Kurde, co jest? Co jest z tym, no? O, jest. Kicia. <laughs> O kurde, ale świeci to. Okej. Yy, co? Dawno, dawno temu żył drogi, ubogi drwal. Drwal miał chorą żonę i dwoje dzieci, Jasia i Małgosię. Jaś i Małgosia przynosili ojcu obiad codziennie. Pewnego razu zabłądzili, znaleźli się w zaczarowanym lesie. Jasiu, spójrz, zawołała Małgosia. Na polanie w... Kurde, coś tam źle się chyba ułożyło. Nie, dobrze jest. Tu się źle na dole układa chyba. Musimy też na to zwracać uwagę. Czekajcie. Bo ja nie wiem, czy to mi się dobrze układa. Ja nie wiem nawet, skąd to wychodzi. Gdzie ta taśma jest tu? Ona tam utknęła w środku, czy o co chodzi? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie ona jest? Ja, ja nie wiem, ja nie wiem kompletnie tego. Hmm. No ona tu jest, ta taśma. Nie wiem. Jest czy nie ma jej tu? Czekajcie, bo mi... Ja nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi. Ja nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi. Czekajcie, dobra, mamy tą taśmę. Kaj żeśmy skończyli. Dobra, będzie, będzie dobra, będzie teraz dobra. O.
Ale tu się coś źle układa. Jasiu, spójrz tam, zawołała Małgosia. Na polanie wśród kwiatów stał domek z pierników i innych łakoci. Co tu się dzieje? Ja nie wiem. Dobra, widzowie, ogarnąłem. Chodziło o to, że ta taśma mi się podwijała w środku. Ale już mam. Jaś i Małgosia codziennie przynosili ojcu obiad. Pewnego razu zabłądzili i znaleźli się w zaczarowanym lesie. Jasiu, spójrz tam, zawołała Małgosia. Na polanie wśród kwiatów stał domek z pierników. A wiecie co, dam to tutaj ogólnie, tą Anię. Tak, dam ją tutaj na biurko. I będzie to lepiej widać. Dam ją jeszcze na to pudełko oryginalne. O! Trochę to jest za nisko. Coś bym jeszcze musiał podpodać. A nie wiem, dobra, usunę poduszkę. O, git. Dobra, i to dam tutaj, moi drodzy. Teraz będzie git. Ja teraz będę też... O, teraz będzie świetnie. Dobra. No i co dalej? Na polanie wśród kwiatów stał domek z pierników i innych łakoci. Chodźcie, kochane dzieci, rzekła staruszka. Jezus Maria, jaka morda. Była to zła czarownica, Baba Jaga. Zamknęła dzieci w klatce i karmiła je smakołykami. Więc pamiętam to kość z kurczaka, coś tam było. Mijały dni, a noce i, i noce, a dzieci nie wracały. Jaś był zamknięty w klatce, Małgosia musiała pracować. To jak miał fajnie. <laughs> Któregoś dnia czarownica napaliła w wielkim piecu. Wreszcie postanowiła zjeść Jasia. Jezus Maria. O czym te bajki są? Pokaż palec, czy jesteś tłusty? Oj, kurde. Sprytny Jaś zamiast palca wysunął obgryzioną kostkę. Ty właź na łopatę, rozkazała czarownica Małgosi. Yy, ale jak? Zapytała dziewczynka. A tak, Małgosia tylko na to czekała. Czekajcie, bo tu coś pominąłem? Dobra. Aha, to ona ją załadowała do pieca, kurde. Małgosia Babę Jagę załadowała. Jasiu, jesteśmy wolni, Baba Jaga w piecu. Let's go. Wracając do domu, zabrali kota i skarb Baby Jagi. A ja też zabiorę swojego kota. <laughs> Jak fajnie miałknęła. Kicia, głowa kici. Hmm. No i kotku przekręcamy, zobacz. Wracając do domu, zabrali kota i skarby Baby Jagi. Wielka radość za, zapanowała w rodzinie ubogego drwala. Kupił, kupił sobie domek, e, czyli bogaci. Nie, <laughs> kupili sobie domek, żyli boga, żyli bogaci. Co? Żyli bogaci długo i szczęśliwie. Aha, dobra. No i taśma się skończyła, widzowie.
Tutaj jeszcze końcówka jej. Ona jest taka kwadratowa. No i wszystko. Ja wyciągnę taśmę. Kotka położę tu. Już wam powiem, co dalej. Taśma mi wypadła tędy. Czekajcie, jeszcze to zrobię tak. Oj, Ania, żyjesz. Ale jest gorąca. Ała, dobra. Dobra, widzowie. Niestety, no miałem w planach jeszcze dwie bajki. Albo nawet jeszcze może trzy. Widzowie, mam mega pomysł. Zrobimy Anię z mojego telefonu. On będzie projektorem, albo nie. Czekajcie. Będzie się dało to w ogóle oglądać, czy nie? Chyba się będzie dało. Nie? O, tu jest taśma. Teatrzyk cieni sobie zrobimy ogólnie. Zrobię teatrzyk cieni. Eee, kurde, no nie wiem, nie widać. Ale wy widzicie po mojej stronie. Tu jest jakaś, o. Siema, co tam masz? Taśmę. A dasz mi ją? Sześć, sztak, sześć staków szmaragdów. A to spierdzielaj. No i taki teatrzyk cieni. No i co? Mi się wydaje, widzowie, no przepraszam, że tak wyszło. Ale niestety nie chcę jej przegrzać. Ale przynajmniej zobaczyliśmy, o co z tym chodzi. Też historii się trochę o niej dowiedzieliśmy. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku na tym kanale widzimy się z Zelmerem sto kropka osiem. Yy... Co ty robisz tam? Miau. Kici, kici, kici. <laughs> Czekajcie. No, delikatnie cię wziąłem, spokojnie. No, także ja z Kiciusiem yy, i z wami żegnamy się. Papa. Czekajcie. Kurde. No. <clears throat> Jak tutaj. Miau. No, papa. Kotek, popatrzcie tutaj do kamery na pożegnanie. Papa. I widzimy się w kolejnym filmie z Zelmerem sto kropka osiem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. A, jeszcze moment. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Yy, bo pamiętajcie, że jak, yy, że jak dobijemy pięćset subskrypcji do końca, yy, ro, do końca wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego, to kolega kupuje mi jakiś losowy odkurzacz. Yy, także po więcej odkurzaczy i innych filmów i pociągów. Pociągów nie ma chwilowo. Jakieś shorty się pojawiają. A właśnie, mam nagrany film z elfem z mostu. Muszę wrzucić też, przepraszam. Eee, no i co? Ja, widzowie, Wrzucam ten film. Trzymajcie się. Narka. A nie, przepraszam, pomyliłem się. Jeżeli dobijemy, dobijemy tysiąc subskrypcji, nie pięćset. No, narka. Trzymajcie się. Cześć.